Pojemniczek, który zabieram na Camino, coraz bardziej się wypełnia, ale i mój plecak się wypełnia. Juniorku, co ty tutaj robisz? Idziesz ze mną, widzę, tak? Ty, dziabągu. No wpakował się, słuchajcie, zobaczcie, totalnie. No co ty tu robisz? Co ty tu robisz, Myszko? Co ty tu robisz? Trochę ciężki jesteś. Prawda, Cikunia? Troszkę za ciężki jest. No wyłaź, wyłaź, za ciężki. Tak, zdecydowanie jesteś za ciężki. No, no, ups, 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 ups. Ale ewidentnie Junior wybiera się na Camino ze mną. Jak ty żeś tam wlazł, co?
To ja też się przygotowuję do twojego wyjścia. Znaczy ciebie przygotowuję do wyjścia.
No jak zawsze, Misiek mnie zawsze przygotowuje.
W tym razem muszelka.
Muszelkę, słuchajcie, tak, muszelkę organizuję sobie sama. Tak wiecie, żeby było yy, taka moja po prostu. W naszym sklepie rybnym San Miguel yy, takie muszelki leżą, można się nimi częstować.
Mhm. No i się poczęstowałaś i wybrałaś teraz tą.
I się poczęstowałam kilkoma i tą wybrałam jako moją muszlę na moje Camino.
Może spróbujemy na jakąś in-, na jakiejś innej wywiercić, czy nie? Czy od razu na tej wiercić?
Nie, Miniu, inne też są ok, także jak się nie uda na tej, to, to weźmiemy inną.
Tak? Dobrze, bo tak, no nie miałem wiertła do muszli, także wziąłem wiertło do betonu. Wy-, wyjątkowo nie miałem o tej średnicy malutkiej takiej, tak.
Nie miałeś wiertła do muszli? No ciekawe, że ty nie miałeś wiertła do muszli.
<laughs> No dobra, próbujemy. Tu gdzieś, tu gdzieś, tak?
Mhm.
Tak?
Tak.
Gdzieś, tak, gdzieś myślę, no.
Ty, Miniu, też to.
Ty, łatwo idzie.
Już zrobiłeś?
Nie, ale nie chcę tu wiercić się w tą deseczkę. O, już się wierciłem.
No i nie zniszczyłeś, widzisz?
O, ty, pięknie, tylko sznureczek nie wiem, tej średnicy, albo po prostu ci rozwiercę większym wiertłem.
Nie, to nie będzie większy sznureczek. To będzie tak, no teraz będzie jedziemy na zakupy, słuchajcie.
Nie? Tak, walczysz o, każ- o każdy gram. <laughs> Nie będzie większego sznureczka.
Idziemy na zakupy, no bo nasz remont wymaga tego, żebym jeszcze ja kupiła kafelki, żeby Miśka nie zostawiać z Decyzją, jaki kolor do sztukowania naszych kafelek, więc jedziemy do Leroy.
I na pewno byłby zły. <laughs>
Jedziemy do Leroy i tam na pewno też dostanę sznureczek. Przyjęło się, że jest to czerwony sznureczek. Nie wiem, czy akurat czerwony dostanę.
No to w Chińczyku najwyżej.
A, w Chińczyku, masz rację.
Łatwiej nawet będzie w Chińczyku niż w Leroy. Będzie większy wybór.
No, tak. Także moja muszla już jest gotowa.
Tak, wszystko gotowe. Ten jest ten cienki, ten chyba, tak?
Mhm.
No to gdzie chcesz? Tu? Szerzej troszkę.
Dwa, jed-, dwa, jeden.
To. zero osiem. Bo da, rok jeszcze, tak?
Tak.
O, ładnie. Jeden. Kropka w środku. O. No ładnie, ładnie. zero osiem. Tak, bo... Co ty masz, Bobiczku? Pokazuj. Piłeczkę pani znalazła i dała, tak? Tak, żebyś nie tęsknił za panią, to od jutra codziennie piłeczka będzie. Będziemy szukać do skutku, jak ją gdzieś zagubisz w ogrodzie. Na szczęście jest kolorowa, to będzie łatwo znaleźć. O Jezus, Jezu, jak się piesisko cieszy. Z piłeczki, tak? No i pięknie. Jeszcze się podpisz, Monia, żeby cię zaczepiali na trasie, na szlaku. Monia, Monia, daleko jeszcze? <laughs> A ty powiedz, chciałabym sama wiedzieć. <laughs>
P, R, I, M, I, T, I, W, O.
Przez V chyba, tak?
Tak, odtąd zacznę.
Słyszysz? Nasza pani jest primitivo. Nie, nie jest, tylko idzie na trasę primitivo. A ty, Bobby, umiesz chodzić do tyłu? Troszkę umiesz, ale nie lubisz. Pieski małe dwa. Chciały pójść nad rzeczkę.
O! Pięknie. I jak przyjadę, to napiszę datę finalną.
To by... Finalną.
Bo teraz nie wiem.
dwudziesty trzeci? Masz dwa noclegi zaklepane, to już na pewno do dwudziestego trzeciego będziesz.
Września?
Nie, sierpnia, dwa noclegi, a nie dwadzieścia dwa.
Września? <laughs> Września?
To września, września.
<laughs> No piękna, taka moja muszelka. Nie kupiona, tylko, tylko moja. Oj, się będzie działo.
No.
Idziemy na kawkę, a potem lecimy do Leroy Merlin, a potem się pakujemy, misia, a potem idziemy spać. Także dzisiaj nie nakręcimy tych odcinków. Także widzowie, mm, obiecaliśmy Wam, że jeszcze przed tym jak wyruszę, będzie, będą dwa odcinki pogadanki, żeby nie było cały czas przez najbliższe dwa tygodnie Moni, ale nie zdążyliśmy. Remont, Sprawy bieżące, pakowanie, zakupy ostatnie, goście, gotowanie dla miśka, tak.
Pakowanie, gotowanie.
Ugotowałam mu taki gulasz, taki gulasz.
A takiej zupki yy, ogórkowej nie ugotowała. Bo, bo powiedziałem, że już wystarczy.
Spytałam, czy chce, powiedział, że nie chce, bo jeszcze jest w lodówce cukiniowa zupka, ale mogę ci ugotować jeszcze.
Nie, to już lepiej pogadankę dla widzów nagrajmy wieczorem.
No tutaj przy świeczce tak moglibyśmy sobie siąść i pogadać.
No, zobaczymy.
Chociaż jedną, co nie?
No, chociaż jedno na tą sobotę.
Środę następną.
Czy środę na sobotę? Bo na sobotę masz coś? Czy już będziesz?
Primitivo będzie, misiu, na sobotę.
A, Primitivo. No tak. A no tak, bo już będziesz miała jeszcze internet na początku.
No, zawsze będę miała internet, taką mam nadzieję.
Znaczy zawsze, no, ale taki...
No. Dobra, kawa.
No, kawa i ruszamy dalej. Chodźcie, pieski.
No to kochani, pakowanie na Camino Primitivo, czas start. To jest wszystko, co ze sobą zabiorę. Zaraz Wam wszystko omówię oczywiście, ale no kilka no dobrych dni, Miśku, co? Albo nawet no tygodni, jak to przygotowywałam się, kompletowałam sobie.
No te pierwsze zamówienia to już parę tygodni temu zamawiałaś po prostu tak wysyłkowo.
No tak, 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 tak. Także troszkę to trwało.
No nie ma tych rzeczy dużo, tak jak teraz patrzę, no ale się troszkę nazbierało. Ciekawe wagowo jak to wyjdzie.
No powiem Wam tak, przejmij Misiu kamerę. Treści w internecie, na YouTubie, jak się spakować na Camino jest tak dużo, że naprawdę y, myślę, że jestem pod tym względem przygotowana dobrze. Zaczynamy od y, ciuchów. Dwie koszulki na krótki rękaw, dwie koszulki na ramionczka i jedna koszulka na krótki rękaw, którą jutro ubieram, która wisi tutaj na krzesełku, przygotowana jest na jutro. Wszystkie koszulki z wełny merino. Myślę, że jedną koszulkę będę stosowała jako poszewka na poduszkę w albergue, jak będę miała wątpliwości co do higieny. Także cztery koszulki, w tym dwie na krótki rękaw. Znaczy w tym dwie na ramionczko, a dwie na krótki rękaw i jedna na sobie. Tutaj na zimne czasy, jutro tam ma być dwadzieścia jeden stopni, także myślę, że wieczorem jak będę wychodziła na kolację, to bluzę wyciągnę. Bluza na długi rękaw z kapturem, bielizna termiczna na długi rękaw i na długą nogawkę i spodnie długie z odpinanymi nogawkami, także będą mogły służyć jako długie i jako krótkie. I to jeżeli chodzi, słuchajcie, o ubranie, to jest wszystko. Koszulka, spodenki, tam i więcej ciuchów nie mam. Dobrze. Bielizna, dwie pary majtek, trzecie na sobie, trzy pary skarpetek. Jutro startuję w mm, sandałach, bo stąd ruszyć w tych ciepłych butach myślę, że nie ma sensu. Jeśli chodzi o ciuchy, to wszystko. Kosmetyczka, a w niej naprawdę podstawowe rzeczy. Mydełko, które jest mydłem, szamponem, żelem do, do mycia, pasta do zębów, szczoteczka, patyczki do uszu, bo ja muszę mieć patyczki do uszu. E, obcinarka do paznokci, bo wiecie, u stóp muszą być króciutkie.
Kremy podstawowe, ale to wszystko w próbkach. Pilnik, żeby sobie skrócić paznokcie, grzebyk. I to jest wszystko. Tak wygląda moja kosmetyczka.
Kremów przeciwsłonecznych nie masz.
Nie mam, nie mam.
Filtrów, bo nie używasz.
Bo nie używam i zresztą no, tam będzie dwadzieścia jeden stopni, więc to słońce na północ nie będzie aż tak mocne.
Ale w górach będziesz.
No tak, no ale nie.
No ale nie, dobrze.
Podstawowa apteczka, a w apteczce oprócz tego, że jest, są rzeczy, leki, to jest jeszcze płatki do prania. Na przykład wzięłam ze sobą y, z dwie, trzy y, chusteczki do okularów i do laptopa, do kamery, żeby czyścić, także taka apteczka, ale też przy okazji takie rzeczy potrzebne dodatkowo. Jedno takie małe opakowanie mokrych chusteczek na wszelki wypadek, nakładki na toaletę, yy, opaska na oczy, żeby spać i gdzieś jeszcze, o właśnie, słuchajcie, gdzieś jeszcze powinna mieć zatyczki do uszu. O, to jest zestaw taki do spania w albergue.
Na śp- Zestaw dla śpiocha.
Zatyczki do uszu i zestaw dla śpiocha, żeby się śpioch dobrze wyspał.
Myślę, że jak będzie rzetelnie spacerował, to nie będzie problemu ze spaniem dla śpiocha.
Yy, no ale chrapanie, jak tak wiesz, mm, tak, może być ciężko.
Na chrapanie może rozbudzić, tak. A trzeba wypocząć w nocy, tak.
Gaz pieprzowy dla bezpieczeństwa. Zaraz jeszcze Misiek mnie poinstruuje, jak to się obsługuje, bo nigdy nie, nie, nie...
Oczywiście na niedźwiedzie i wilki.
Tak, no na dzikie psy albo coś takiego, no.
No tak.
Kijki do mm, wędrowania, bidon na półtora litra wody. Ja wiem, że niektórzy korzystają, po prostu kupują wodę i idą z plastikowymi butelkami. Ja mam nadzieję, że będę korzystała z takiej wody pitnej też tam gdzieś w źródełku albo w takich są e, specjalnych kranikach, także dlatego mam ze sobą bidon. Nie lubię z plastiku i taką do plecaka litrową, żeby, wiecie, za każdym razem nie ściągać plecaka, żeby się napić wody. Kapelusik, bo widzowie powiedzieli, że musi być, no to jest. No i tak, śpiwór do spania, bo w albergue dostajemy przeważnie poduszkę, więc trzeba zadbać o siebie w postaci przykrycia.
I prześcieradło, tak? Czy nie? Czy koc jakiś?
Nie zawsze, nie zawsze.
A będziesz...
Poduszka to jest w standardzie, ale to wszystko, słuchajcie, no będę wiedziała.
Na filmie będzie, tak.
Ręcznik nieduży, słuchajcie, to jest cały mój ręcznik, który zabieram na ze sobą. Wystarczający jak dla mnie, wytrę się cała głowę, wysuszę, także nie ma potrzeby, żeby to było coś więcej. Myślałam, żeby wziąć jeszcze drugi większy albo w ogóle większy. Mały szybciej wyschnie, także nawet jak coś, to przywieszę sobie go do plecaka i, i będzie podczas wędrówki sechu. Coś to mam nadzieję, że mi się nie przyda. Peleryna przeciwdeszczowa. Naprawdę, trzymajcie kciuki, żeby jej nie musiała, żebym ją tak dowiozła, jak ją spakuję. Najlżejsze, jakie mam w domu, klapki, takie pod prysznic. No i słuchajcie co, no jedzenie. Słodkie, znaczy słodkie, no batoniki takie energetyczne.
Ja bym to nazwał zestaw ratunkowy, tak?
Zestaw ratunkowy. Sezamki, białko do robienia koktajli, takie chlebki no na start, żeby mieć.
Pierniki, które dostaliśmy od widzów na pierwsze kawki, jutro już w pociągu. E, mm, herbatka e, zielona, jaśminowa, melisa, którą ja no po prostu zawsze mm, wieczorem lubię sobie wypić.
I zobaczcie, z hiszpańskich cytryn jeszcze Monika się zaopatrzyła.
Tak, liofilizowane owocki mąż mi spakował, taki miks różnych, o właśnie miks na przykład.
Wszystkie są miksy.
Wszystkie są miksy, także do jogurcików będę miała jakieś takie dwa hopy, hipy, hipy dla dzieci, takie wiecie, owocowe.
Tak, żebyś miała różne smaki.
Jak to się nazywa? Mm, izotonik, tak jest.
Izotoniki?
dziesięć tabletek, no będę szła więcej niż dziesięć dni, także no nie codziennie, ale na tych dłuższych trasach będę miała. Mata do jogi, która też będzie mi służyła jako leżak w wędrówce, znaczy żeby sobie odsapnąć w trakcie, także, także będę z niej korzystała nie tylko do rytuałów tybetańskich, które mam zamiar praktykować, ale też do odpoczynku. Najcieńszy zeszyt, jaki znalazłam w domu, taki, żeby notatki, bo ja lubię coś, o, długopis jeszcze, widzisz, dobrze, to jeszcze długopis, okulary do czytania, e, ładowarki do komputera, dysk, takie rzeczy typowo do komputera, do vlogowania, komputer. Zdecydowałam się, słuchajcie, na drona, no bo myślę, że będzie tam co pokazywać. Nie jest aż tak strasznie ciężki, także więcej, gorzej wygląda niż, niż waży. No, różaniec, czołówka,
Jakbyś za długo szła, tak?
ładowarki, powerbank, kamera, którą Misiek teraz kręci, więc obwoluta do kamery, statyw do kamery i do telefonu w jednym. Także i mogę zamontować na tym kamerę i mogę na tym zamontować yy, telefon. Także do vlogowania wszystko mam. No i kochani, to jest wszystko. Czy ja tu coś jeszcze dołożę? No chyba nie.
Siebie.
No i ja. No i mój, yy, mój plecak, yy, pięknie muszla już, zobaczcie, zawieszona zgodnie z tradycją, no tam zawsze jest na czerwonych sznureczkach, u mnie jest na czerwonej yy, sznuróweczce.
<laughs> Po drugiej stronie plecaka. Sznuróweczce.
Także jest cytrynka ze mną, yy, też idzie od jagody oczywiście. Mm, nerkę biorę ze sobą, bo jak w albergę przyjdę i zostawię plecak, no to żeby podstawowe rzeczy takie jak telefon, dokumenty, portfel wziąć ze sobą, to nerka yy, wskazana. Buty. Te buty pakuję górskie, bo jutro y, jadę w sandałach, bo ruszam stąd trzydzieści parę stopni, więc w butach górskich bym się ugotowała. No i tyle, słuchajcie, spakujemy to wszystko. Marcin mnie trochę nauczy, bo ja od dwudziestu paru lat, odkąd znam Miśka, nie pakowałam się, a dzisiaj, no co z tego, że on mnie spakuje, jak ja w trakcie będę się rozpakowywała, więc teraz przyjmę lekcję pakowania plecaka na,
Ale tu jest za mało rzeczy do pakowania. Coś ci jeszcze dopakuję. <laughs> Tak.
tak, siebie.
Nie, siebie nie, bo to za ciężko. Nie, nie poniesiesz.
No, starczy. Starczy. I tak, słuchajcie, jak wstępnie ważyłam, to wyszło mi piętnaście kilogramów, także no nie jest, nie jest to, nie jest to absolutnie dziesięć procent mojej wagi.
Nie widać tego, żeby to tutaj było piętnaście kilogramów, no.
<laughs>
Uuu.
A no i dwa mikrofony, te, które jeden, który mam ja, drugi, który ma Misiek. Jeden będzie, z jednego będę korzystała z kamerą, z drugiego będę korzystała z telefonem. Miśki się śmiał, że jak dowiedział się, że biorę dwa, to mówi, co będziesz wywiady na szlaku robić.
Tak.
<laughs> Nie, jeden do telefonu, drugi do kamery, także tyle. Teraz się spróbujemy spakować. Tak, Miśku, pakujemy już.
Tak, pakujemy się. No, te buty tylko czy na zewnątrz, tak sobie jak wagabunda, będziesz miała przywiązane, czy jednak w reklamówce i do środka?
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Zaraz sprawdzimy to.
Sprawdzimy to. Dobra, to działamy.
Dobra, dawaj mi to na plecy, Miśku, już się boję.
Paski sobie posprawdzaj, czy są...
No to muszę włożyć na plecy, żeby sobie posprawdzać plecy. Czekajcie. Cały misiek! Cały misiek!
Co? Żarcik?
Żarcik?
To łap! <laughs> Leciutkie. Do San Miguel dwa kilometry bez problemu. Mniej więcej ta sama odległość ma być, Monia. No dobra, jest, powiedzmy. No i co, czujesz to na biodrach, czy nie? Czy czujesz to na plecach?
Czuję już lepiej na biodrach, ale tu jeszcze coś trzeba, tu coś trzeba, tu coś tak
To jest za luźno po prostu, tak.
za daleko, no.
Stańmy w drugą stronę. No.
No i chyba dobrze. No pompek w tym robić nie będę.
No będziesz musiała sama sobie wyregulować, no to wiesz, długość tych, tu, żeby cię nie obcierało na ramionach, nie?
Tak, to przyjdzie doświadczenie, tak. No, tu jeszcze mam składzik.
Od tej strony też wolne? A.
No, cała kieszeń wolna, miśku.
No to proszę. O nie, a kabel od ładowania?
Tam powinien leżeć.
A jest, jest.
I tu coś trzeba podstawić, wiesz co, ten mój kalendarz dobrze się do tego nadawał, żeby podstawić nóżkę.
Wiesz co, ja podstawię to, to deska tam była.
A, no, deska też może.
Mhm.
Ile waży sam dron, misiu?
dwieście czterdzieści dziewięć gram.
No to plus dwieście czterdzieści dziewięć gram będzie.
Plus ładowarka. Tak?
No to
Z trzysta. Tak, dobrze?
ładowarka trzysta, no to...
Mało. Znaczy z dronem, no. No jest tara. No i woda. Litr wody.
No tak, no na razie tego nie liczymy, no.
Półtora. No ile obstawiacie, widzowie?
Dajesz, miśku.
Nie.
piętnaście kilo ja daję.
Zero. Nie no.
Ty, ładnie. Puść.
Trzymasz troszkę? dwanaście, sześć, pięć,
trzynaście kilo będę miała.
trzynaście kilo.
No to powiem ci, że ładnie.
Mm.
No buty będę miała na sobie, więc no to sandały tu przyjdą.
No tak, no ale mówię, ta woda dojdzie.
Dawaj jeszcze raz mi tutaj to na plecy.
Gdzie?
No i dobra. Ahoj, przygodo.
Wiesz co, pociąg masz szósta rano, więc idź się przejdź na próbę, tam akurat dwadzieścia kilometrów.
Do Orihuela?
Do Orihuela, tak.
To już mam iść.
No, zdążysz.
O, o!
We... Jeszcze bardziej?
Teraz ja go w ogóle na plecach nie czuję, miśku.
Mm. No a nie ściska ci tutaj żołądka?
O! Nie. Nie, no tutaj ci się wydaje, bo ja mam tutaj, widzisz, pasek i, i za duże dżinsy.
A, bo pasek tak sterczy, no.
O, ale to będzie...
No to o to chodzi, tak. Musisz sobie tak regulować.
Trochę jeszcze czuję, że mnie ciągnie. O, o. Teraz mnie nie ciągnie do tyłu. Teraz jest super. Nie, spoko, miśku, dam radę. Znaczy, yy,
Do pociągu dojść.
dojść do pociągu. Yy, dziękuję, że mi pomogłeś, kochany.
Proszę.
No to dobrze, kochani, jestem spakowana. Was spakuję jutro, bo będziecie na każdym etapie ze mną, przy mnie, wspierać mnie. Ja wiem, że wy się możecie śmiać, jak je wspierać, jak wy tam, a ja tu, ale powiem wam tyle, co dostałam słów otuchy już na starcie, to się w głowie nie mieści. Także kąpanko yy, i spanie zostało. Prawda, Miśku?
Tak, Moniśku.
Do jutra, do jutra.
Musimy zdążyć się wyspać i wsadzić cię w pociąg.
Tak, oj.
Dobrze. Ciebie też będę tęsknił, ale trzymam kciuki. Fajnie, fajnie ci, fajnie ci, fajnie. Tak, chcesz wziąć na plecy, czy ja mam wziąć?
Tak, dawaj.
Oj, zniknęłaś ciemną nocą. O, pojawiasz się.
Nie odbudowany, czy nie?
Nie jeszcze?
Nie, no dobra, z tą lerką, wiesz?
Tak? Dobrze.
Siedzenie czy do bagażnika?
Na siedzenie. Na siedzeniu są foteliki, ale to nie przeszkadza, przełożę.
Najpierw w górę, potem
Rzucisz już?
Muszę się z nim zaprzyjaźnić, misiu. Nie da się ukryć.
Zaprzyjaźnić? No dobrze. Będziecie towarzyszami podróży.
Tak. Ale was też zabieram ze sobą, także ruszamy, kochani. O, jaka muzyka.
No.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. My już na dworcu w Orihuela. Misiek się upewnia, że mój pociąg w związku z pożarami, ten drugi zwłaszcza, na pewno jedzie. I co, Miśku?
All Circula, czyli wszystkie jeżdżą. W Hiszpanii, tak.
Jeżdżą wszystkie. No to dobrze. No to znaczy, że jadę, no.
Tak, jedziesz, jedziesz. Jedziesz, nad, nadszedł ten dzień, a raczej poranek twojego wyjazdu.
No. Tak.
Spakowana, wszystko co miałaś masz.
Wszystko, co miałam mieć, mam.
Tak.
Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałam. No i ruszam, kochani. Duży ten dworzec, jestem w szoku.
W miarę duża miejscowość jest.
Jak duży to jest dworzec.
Platforma, tam są platformy. Bo to jest i autobusowy, i kolejowy.
A, no, no tak, tam jest autobusowy, a tam jest kolejowy.
Tam jest autobusowy, a tam masz kolejowy.
I co, idziemy sprawdzić, czy jest ta kontrola tych bagaży, ale nie wygląda, jakby była, tak jak w Elche.
Może na, może na górze. No co, zostało nam dwadzieścia dwie minuty do odjazdu.
No,
Także możemy iść już tam na górę.
możemy iść. A to na górę?
Znaczy na górę, no tam po schodkach. No może nie po schodkach.
No, w dół raczej.
Raczej w dół.